Okej, dzisiaj gramy znowu w Robloxa i obczajamy aktualizację w Adopt Me. Nie pytajcie się, co mam skina do Baby'ego. Po prostu mam. Nie pytajcie się i wchodzimy do Adopt Me. I słyszałem, że jest niektórych petów nie da się zdobyć i nie wiem, czy to prawda, bo mam takie niektóre. Widziałem na internecie, już ich nie da się zdobyć w ogóle, więc... A jak ktoś chce trade'a za coś, nie mam flya ani ride'a, tylko to mówię. Opa. Chce ktoś za te pety, jakiegoś peta się wytradować, ja wezmę sobie OX-a. Nie wiem jak ten... Nie wiem jak pety się nazywają, więc mówię OX. Oha. Jestem prawdziwym kurczakiem, który umie latać. Pierwsze to, że dodali nowe jajka chyba. Ja mam 350, więc w następnym odcinku obczajemy takie jedno jajeko. Jajeko. Tu. No to. I jest właśnie te jajka jedne usunęli. Smutno mi jest, ale ile te jajka? Na pewno tego nie będę kupywał. Mogę dać za takiemu typowi, jak ktoś będzie chciał, to niech doda mnie. Jak ktoś będzie chciał, to jak ktoś będzie miał Raida i Frya lub Riderów Flya, to dam mu Ewronko, mojego kochanego Ewronko. No skarby nie oddał, ale muszę chyba. Będę musiał. Bo Ewronkę już nie da się w grze mieć. Okej, ten wygląda sobie biednie. Ten może być ta pani. Ta pani ma rajda, daj ta pani coś za tego.
Rajda na takim kotku, no. Proszę pani, niech pani da, no. Skoczę na panią. A, atakuję panią. A, tego, tą niegrzeczną panią atakuję. Nie wiem, kto to jest. Conce, player, coś tam, pet, udon, fan. Idę za nią. Da mi trade'a, daj mi tego treta. Co? Daj mi coś. Co masz mi za oferowania za takie oto pety? Z których nie ma, da się już mieć w grze. Miałabym mógł ci dać kanapkę, ale jesteś za biedna. Ale oczywiście w Adopt Me. Ten chyba się ubrał za biedaka. Please pet. Wiedziałem. Ha. Idę, o. To jest mój nowy ten tata. Poznajcie mojego nowego tatę. Flojo. Nie no. Mogę dać pani tej wszystko moje tylko za flya. O. O, oni pomyślą, że jesteśmy biedni. To na pewno da komuś trade'a z nas. Co? Dobrze. Okej. Okay. Napiszę kiedyś do kogoś please Robux. Wtedy sobie kupię flyer ride'a. Plat, please. No czekaj, to ja mogę jeszcze więcej ci... Mówię, jeszcze więcej mogę ci dać. Bo będę jeździł na takim czymś. Nie wiem, skąd to mam, ale będę. Nie, tu nie było. Jajo fan i trade unical. Daj mi tego unicala. O, ten wygląda jak taki dwojownik z anime. Co? Co? Co to jest w ogóle? Mogę ci dać tego peta za tego. Daj mi coś za tego peta, no.
Tam jest jakiś flaming. Szukam kogoś do trade'ów, oni mi nawet nie odpowiadają. Smutno się trochę. Może wy będziecie coś chcieli wziąć ode mnie. Evron nawet już zasnął. Proszę pani. Ja mam takie RPG, pani chce? Tu na rowerach jeździcie. To jest lepsze <laughs> dla rowerów. Nie idę coś zobaczyć. Słyszałem, że potki teraz tamte na flya, na rajda są gdzie indziej. Więc ja się w sumie chcę tam, gdzie pierw były. Pierw były tu. Nie tu, tylko gdzieś. No tu były. Lub gdzieś indziej. A teraz słyszałem, że polecimy sobie, że teraz są tam. O, tam na tej wieży. Tam lecimy. Nie wiem, czasu się nagrywa 7 minut. Takie szybko minęło. Evron, nie spadaj mi tam na dół. No bo teraz niby są tu. Nie ma. Oskamowali mnie. 7. Gdzie? Okej, no bądź.